Cześć wszystkim, dzień dobry. E, Dzisiaj opowiem, jak szybko tworzyć konto na Fiverr. E, I to będzie dotyczyło sytuacji, kiedy chcemy coś kupować albo także sprzedawać, przy czym przy tym drugim przypadku będzie to kilka dodatkowych uwag, także myślę, że mogą być przydatne. Jeśli chodzi o zaś o samo tworzenie tak zwanych gigów, czyli ofert w przypadku sprzedaży, to zrobimy o tym, powiem o tym w innym filmie. Także co, zapraszam. Dobra, więc tak, wchodzimy na stronę Fiverr. Możecie użyć linka, który jest w opisie filmu, to jest link afiliacyjny, jeżeli chcecie wesprzeć kanał, jak nie, to po prostu wchodzicie na stronę Fiverra. I co? Generalnie tak, a tak przy okazji, wersja u góry możemy zmienić język, język wersji, ale generalnie jest taki bardziej popularny angielski, no chyba że ktoś woli, nie wiem, coś innego, to ok. Natomiast polskiego nie ma, może kiedyś w przyszłości, zobaczymy. Dobra, czyli tak, klikamy na join, tak, czyli dołącz i co? I tu mamy jakby pierwszy taki wybór, um, czy jakby chcemy połączyć nasze konto na Fiverrze z Facebookiem, Googlem, czy tu widzę jakieś konto na Apple'a, tego akurat nie wiem, nigdy nie używałem, czy po prostu standardowo przez, przez e-mail, tak? Um, więc ja sobie wybiorę tą ostatnią opcję, natomiast jeżeli chcecie, to oczywiście możecie wybrać albo z Googlem, albo z Facebookiem. Ja chcę mieć to tak troszkę jakby to oddzielnie, a więc dlatego wybiorę sobie opcję, opcję przez e-mail. I to dotyczy jakby sam początek tak naprawdę, jakby nie, nieważne, czy chcecie kupować, czy sprzedawać, zresztą to tak naprawdę jest też to konto jakby zawsze jedno konto, tak? I teraz tak, ja sobie wpiszę moje, mój, mój e-mail, dobra. I teraz tak, co dalej? No po prostu continue, tak, czyli nic, że tak powiem, tu odkrywczego. I tak, tu jest taka jedna taka uwaga, bo tu oczywiście chodzi o choose username i password, tak, czyli wybieramy nasz login, czy nazwę naszego konta i hasło. W przypadku tego username, tak, czyli, czyli nazwy konta. Więc tak, jeżeli chcecie głównie kupować, to myślę, że to nie ma znaczenia, tak, może być, nie wiem, pomponik, jabłuszko, cokolwiek sobie tam wybierzecie. Natomiast jeżeli chodzi o nazwę w przypadku sprzedaży, jeżeli tak raczej planujecie używać to konto do sprzedaży, to ym, po pierwsze, no wiadomo, to pewnie lepiej jest jakaś nazwa angielska, ta, która będzie trochę znacząca, chociaż też nie przesadzałbym, tu nie wiadomo z jakimi, a, że tak powiem, wymysłami, nie musicie raczej spędzać tygodnia, czy tam tygodni, czy miesięcy, żeby wymyślić jakieś coś chwytliwego. Natomiast um, o ile pamiętam, o ile nic się nie zmieniło, to jest tak, że konto, jak ich nazwiecie, Nazwa, jaką użycie, użyjecie, później nie można zmienić, tak? Także ewentualnie, jeżeli dacie coś na przykład tak na próbę, nie wiem, na, na, napisać, że utworzyć sobie konto rzeka jeden dwa trzy, pewnie, pewnie jest takie, <laughs> jest taka możliwość, jest, pokazuje mi, a, że, że jest taka możliwość, to później, nie wiem, zaczniecie sprzedawać, będziecie mieć jakieś fajne oceny, na przykład pozytywne i tak dalej, stwierdzicie, nie, nie, dobra, to ja sobie jakoś tak bardziej profesjonalnie to nazwę, a wtedy to już nie będzie możliwe. Także, no, także tu uważajcie. Także jakby coś, to od razu już myślcie o, o jakiejś takiej do, fin, finalnej, powiedzmy, nazwie. Oczywiście możecie jeszcze raz wtedy konto utworzyć, tylko wtedy no po prostu utracicie te na przykład dobre komentarze, które tam gdzieś ktoś wam już wystawił e, pod waszym adresem, więc no, lepiej od razu to jakby myśleć, myśleć tak, jak do, docelowo to, to chcecie używać. Dobra. Dość gadania, ja sobie tu coś tu sobie utworzę, ale tu już coś, jakieś próby wcześniej robiłem. Tu po prawej stronie mi oczywiście pokazuje, jeżeli jest zielony znaczek, to znaczy, że jest OK. Dobrze, niech będzie coś takiego. Teraz hasło i join, tak? I join. Your username must begin with letter and can include numbers and underscores. Digital art. O, coś takiego. Digital art ho. Dobra. E, hasło jest to samo. Ok, i join. Mhm, dobra. E, dobra, widzę, że generalnie jest e, konto utworzone, tylko tak, żeby je aktywować, znaczy w sumie widzę, że jakby już tu jakby mogę coś teoretycznie działać, natomiast jakby takiej pełnej aktywacji, no muszę po prostu wejść na, na konto pocztowe i tam sobie je aktywować, więc to teraz robimy sobie na pocztę, no i wiadomo, że tam you are almost there, tak, wystarczy tylko potwierdzić konto, tak, a więc potwierdzamy, aktywujemy i w tym momencie jesteśmy przekierowani jakby do, do konta i no i widzimy, że ok. Dobra, więc w tym momencie tak naprawdę w, mamy konto i ono jest już aktywne, wszystko jest w porządku. I teraz tak, jeżeli chcemy kupować, czy jesteśmy na Fiverrze po to, żeby kupować, to tak naprawdę to jest mniej więcej tyle. W tym momencie możemy już zacząć spokojnie. Jeżeli chcecie więcej poczytać na temat właśnie wybierania dostawców, selekcji, jak ten cały proces wygląda, to zachęcam do moich innych filmów. Tu będą gdzieś jakieś linki albo w opisie, albo też się będą pojawiać. Natomiast też jakby jeżeli ktoś woli tak zwane słowo czytane, to zapraszam, zapraszam również na bloga, też również będzie w linku w, w opisie, także, także zapraszam. Natomiast tak, no, także jeżeli kupujemy, to byłoby na tyle. Ewentualnie, jeżeli chcecie, to możecie zrobić coś, co każdy, co z kolei każdy sprzedający powinien zrobić, znaczy wejść do profilu. Tu jakby po prawej stronie, po prawej stronie górny róg, mamy coś takiego jak profile.
I teraz wchodzimy do strony, do takiej zakładki, gdzie możemy uzupełnić kilka rzeczy o sobie. Tak jak wspomniałem, w przypadku kupującego nie jest to, wydaje mi się, jakieś specjalnie potrzebne, chyba że chcecie swoje zdjęcie wgrać i będziecie <laughs> się czuli z tym lepiej, czy dać jakiś opis, to okej, myślę, że spoko. Natomiast reszta rzeczy to są takie stricte bardziej pod kątem osób, które sprzedają. I tu z kolei jest to na pewno bardzo warto to uzupełnić, chociaż oczywiście też to nie jest obowiązkowe, ale no myślę, że też czasem w jakiś sposób was po-, pozwoli, nie wiem, wybić wam się w tłumie albo też zwróci uwagę czytającego czy potencjalnego klienta, więc wydaje mi się, że to na pewno bardzo, bardzo warto. Szczególnie opis, to myślę, że jest takie must to have, musicie to, znaczy ja bym na pewno to dał. Zdjęcie też myślę, że fajnie dać, albo was, albo, albo jakieś logo, jeżeli macie coś w rodzaju. Można też dodać języki, powiązać wasze konto z jakimiś innymi kontami, które gdzieś tam są w sieci, jakiś Facebook, Google, nie wiem, GitHub, szczególnie jeżeli macie coś, nie wiem, jesteście na Facebooku czy Twitterze, no to myślę, że też fajnie, no, to jest jakby tworzy taki ekosystem wasz, taki jakby jako dostawcy czy freelancera, więc wydaje mi się, że jest ciekawie. No i też na pewno skille, tak, czyli umiejętności, edukacja, myślę, że też można spokojnie dodać. Jest coś takiego jak certyfikaty. Tu, o ile pamiętam, to, znaczy ile nic się nie zmieniło, to można dodać takie certyfikaty, coś w rodzaju takiego jakby Fiverrowskiego certyfikatu, czyli tam robi się jakiś egzamin i tak dalej, czy test i poświadcza to, poświadcza to waszą wiedzę. Nie wiem, czy są za, dar-, za darmo, kiedyś wiem, że się to płaciło, nie wiem, jak to teraz wygląda do końca. To innym razem mogę o tym opowiedzieć, natomiast no jakby coś to jest też taka, taka opcja. I tak naprawdę to wszystko, jeżeli chodzi o samo konto. Jeżeli chcecie teraz na przykład sprzedawać i tworzyć tak zwane gigi, czyli oferty, o tym powiem gdzieś w innym filmie, kiedy indziej, ale jakby coś to w ki-, w kilku miejscach chyba to można zacząć na stronie, między innymi tu już po prawej stronie widzimy coś takiego jak Create New Gig. Um, I, i co? I w tym momencie jak to klikamy, no to jesteśmy kierowani, żeby do innej strony, to są jakieś porady i tak dalej. Ja kiedyś też postaram się o tym jeszcze nagrać film, natomiast jakby coś też możecie korzystać z tych materiałów Fiverra. No i możecie tworzyć stronę już, znaczy, przepraszam, tworzyć wasze oferty na waszym jakby koncie, tak? I, no i później sprzedawać. No, więc tak to wygląda. Dobra, także mam nadzieję, że się podobało. Jakby coś, dajcie łapkę w górę. Zachęcam też do subskrybowania kanału. Jeżeli macie jakieś komentarze, piszcie śmiało. I co? I życzę miłego używania platformy Fiverr, miłego kupowania albo sprzedawania, także w zależności jak będziecie korzystać z tego, z tego narzędzia. Dzięki wielkie i trzymajcie się. Cześć, cześć.